Witam, drodzy przyjaciele, bliscy, dalsi. Dzisiaj mamy takie potrójne święto, stulecie Bitwy Warszawskiej, cud nad Wisłą, święto Wojska Polskiego, no i święto Matki Boskiej Zielnej. Także jest o czym mówić, bardzo sympatycznie. Chciałbym przeczytać Wam wiersz, który napisałem specjalnie na tą dzisiejszą uroczystość, pod tytułem Niepodległa. Wiersz umieściłem w swoim zbiorze, tomiku wierszy Serce na dłoni. No i posłuchajmy. Niepodległa. Z kolan dźwignięta, cierpiąca, ale niebowzięta. Historia koło swoje ciągle zatacza i słowa hymnu wiernie przytacza. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Wolność przyszła 100 lat temu, po uprzednim zniewoleniu i narodu upodleniu. Przyszła i jest na mapie świata, gdzie dobro ze złem się ciągle niestety splata. Przyszła jak cudowna jutrzenka, jak światło z ciemności, światło nadziei i blasku radości. Rzeczypospolita znów żyje i rozkwita. O nic nie prosi, o suwerenność nie pyta. Jest piękna, zasobna i syta. Nikt nigdy jej ducha nie złamał, nawet wtedy, kiedy totalitaryzm historię zakłamał. Wiara w narodzie zawsze istniała. Matczyna opieka, ta z jasnej góry, od wieków nad nią czuwała. Bóg, honor, ojczyzna to piękne wyzwanie, Polaków tożsamość i rozpoznanie. Zwyciężył orzeł biały, zwyciężył polski duch, biało-czerwona, dumna, wylśniona. Weź ją, rodaku, w swoje ramiona, weź ją, rodaku, właśnie w swoje ramiona. Ja myślę, że niepotrzebne są w naszym narodzie żadne waśnie. Przekażmy sobie znak pokoju. Nie dzielmy społeczeństwo nasze, bo społeczeństwo nasze naznaczone tam jest od góry. Nad nią czuwa opatrzność. Pamiętajmy o tym i cieszmy się z niepodległości, z wolności. I jeszcze Polska nie zginęła. Ja ucałuję orła białego, bo tak jestem wychowany. Mam wryte w sercu trzy słowa. Bóg, honor i ojczyzna. I tego wszystkim, drodzy przyjaciele, życzę. Miłego dnia życzę.